Ojcze Święty, pielgrzymi z Polski i z innych krajów obecni na tej audiencji pragną złożyć Waszej świątobliwości najserdeczniejsze wyrazy czci i oddania oraz zapewnić o swej gorącej modlitwie we wszystkich intencjach związanych z apostolską posługą następcy Piotra. Wśród uczestników audiencji są dziś obecni pielgrzymi z parafii Ducha Świętego z Nowego Sącza, parafia Matki Bożej Nieustającej Pomocy ze Świdnika Dużego, uczniowie, nauczyciele oraz rodzice ze Szkoły Podstawowej numer sto pięćdziesiąt dziewięć Sióstr Urszulanek Unii Rzymskiej z Krakowa, młodzież z czwartego Liceum Ogólnokształcącego z Elbląga, Zespół Szkół Gastronomicznych z Gorzowa Wielkopolskiego, młodzież z klubu Rotary, Ruch Szensztacki Diecezji Bydgoskiej, pielęgniarki z Siemianowic Śląskich, pielęgniarki z koła P T T K przy Zakładzie Opieki Zdrowotnej ze Świętochłowic, grupa emerytowanych nauczycieli z Krakowa, grupa kolejowa P K P Cargo ze Szczecina. Jest zespół polsko-białoruski Sursum Corda z Sokółki i Grodna. Są obecne także grupy turystyczne Almatur z Częstochowy, Itaka z Opola oraz pielgrzymi indywidualni z Polski i z zagranicy. Na zakończenie audiencji zaśpiewamy wspólnie modlitwę Ojcze Nasz po łacinie. Jej tekst znajduje się na odwrocie karty wstępu na audiencję. Następnie Ojciec Święty udzieli wszystkim tu obecnym swego apostolskiego błogosławieństwa, obejmując nim również ich rodziny, dzieci, chorych i cierpiących. Pobłogosławi także różańce oraz inne przedmioty kultu, jakie pielgrzymi przynieśli ze sobą. Bracia i siostry, Ojciec Święty przypomniał dzisiaj, że przez ostatnie dwa lata mieliśmy okazję w czasie środowych audiencji poznać postaci wielu świętych. Są oni szczególnym światłem w dziejach Kościoła, świadkami zmartwychwstałego Chrystusa. Swoim życiem odpowiadają na pytania, czym jest świętość, co znaczy być świętym. Pokazują, że świętość to pełnia życia chrześcijańskiego, która wyraża się nie tyle w podejmowaniu nadzwyczajnych czynów, co w zjednoczeniu z Chrystusem, naśladowaniu Go i w życiu Jego Ewangelią.
O drodze zjednoczenia z Bogiem i o powszechnym powołaniu do świętości Kościół naucza od czasów apostolskich aż po naukę Soboru Watykańskiego drugiego. Uczniowie Chrystusa, usprawiedliwieni nie przez własne uczynki, ale dzięki Bożej łasce przez Chrzest Święty, stają się dziećmi Bożymi, stają się świętymi. Otrzymany dar świętości każdy z nas powinien pielęgnować, urzeczywistniać w codziennym postępowaniu. Przejawem naszej świętości powinna być miłość do Boga i bliźniego. Miłość jest szczególnym znakiem prawdziwego ucznia Chrystusa. Święty Augustyn przypomniał o tym w lapidarnym powiedzeniu: Kochaj, kochaj i czyń co chcesz. Święci dają nam przykład, że my także, pomimo wielorakich braków, słabości, ograniczeń, możemy żyć duchem miłości, dorastać do świętości. Każdemu z nas została dana łaska według daru Chrystusowego, abyśmy wszyscy razem doszli do poznania Syna Bożego, do człowieka doskonałego w Chrystusie.
Witam serdecznie obecnych tu pielgrzymów polskich. Bracia i siostry, jeśli pragniemy, aby świat stał się lepszym, bardziej sprawiedliwym, byśmy mogli żyć w pokoju i wzajemnym zrozumieniu, nieodzowna jest świętość życia każdego z nas. Przykład świętych uczy nas, że jej osiągnięcie jest możliwe niezależnie od wieku, zawodu, stanu wykształcenia. Niech nasze dążenie do świętości przenika wezwanie Chrystusa, bądźcie więc wy doskonali, jak doskonały jest Ojciec wasz niebieski. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Un breve saluto in slovacco. Z láskou pozdrawiam slovenských veriacach, osobitne mládež zo Žilinskej diecézy, ako a skupinu slovenských kňazov Rumunska.
Pozdrowienie po słowacku. Pozdrawiam serdecznie wiernych słowackich, szczególnie młodych pochodzących z diecezji Żyliny, jak również grupę kapłanów słowackich z Rumunii.
Bratia a sestry, odporúčam vám prežívať tieto dni pôstu v duchu pokánia ako návrat do domu Otca, ktorý čaká každého z nás s otvoreným náručím.
Bracia i siostry, zachęcam was do przeżywania tych dni Wielkiego Postu w duchu pokuty jako powrót do domu Ojca, który oczekuje każdego z nas z otwartymi ramionami.
Ochotne udeľujem apoštolské požehnanie vám i vašim rodinám vo vlasti. Pochválený buď Jezus Kristus.
I